Pochwalony Jezus Chrystus, serdecznie się do Was uśmiecham i niech Duch Święty, Duch uśmiechu, Duch radości dzisiaj nas wypełnia. We wszystkim, co będziemy robić, myśleć, z kimkolwiek rozmawiać, niech będzie z nami Duch Boży, Duch pokoju. Dzisiaj Pan Jezus uczy modlitwy pańskiej w Ewangelii, ale wcześniej zaczyna tak. Na modlitwie nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swoje wielomóstwo będą wysłuchani. To jest uwaga dotycząca modlitwy, która jest również do nas. Bo Jezus mówi to do ludzi modlitwy, którzy modlą się psalmami, modlą się Pismem Świętym. Nie bądźcie gadatliwi. Zagadywanie Boga w modlitwie może nam towarzyszyć. I skoro Jezus mówi o tym, to znaczy, że tak jest. Zagadywanie słowami, zagadywanie różnymi czytanymi rzeczami, że ja ciągle mówię do Boga. Tymczasem mam, to nie musi być w ciszy, ale mam stawać w Bogu, mam stawać w Jego obecności. Celem naszej modlitwy jest, żeby wszystko było w Bogu i Bóg we mnie. On, który jak w Eucharystii przychodzi do mojego serca, że On całego mnie wypełnia, że jestem z Bogiem w środku. I to się dokonuje. Oczywiście też przez modlitwę mówioną, ale też i modlitwę cichą, i modlitwę uwielbienia, i modlitwę śpiewu, i modlitwę zanurzenia się w Nim, po prostu bycia w ciszy w Bogu, w Jego łasce. Szukamy takich dróg różnych dotarcia do tego, żeby przeżywać Boga w sobie. I zachęcam, żebyście taką modlitwę podejmowali. Ona nie ma czegoś takiego, że ja mogę po niej powiedzieć odmówiłem, tylko jestem w Bogu. To jest łaska tej modlitwy, że żyję Nim, że On jest we mnie, On jest moim pulsem, On jest moim biciem serca, moim oddechem, moim wszystkim, Pan, który mnie wypełnia. Zachęcam do takiego dążenia w sobie. Ucz się takiej modlitwy. Niech ta Ewangelia dzisiaj o tym przypomina, że do tego mamy dążyć. I na to Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech nasze serca będą gorące. Niech będą naprawdę całe wypełnione mocą Bożą. Bóg w nas. I zapraszam tutaj do teledysku Mocnych w Duchu, żeby się dalej pomodlić słowami pieśni. Udostępniajcie Zoom na różnych grupach, w różnych miejscach, aby głosić w ten sposób Ewangelię. Dziękuję i do zobaczenia.